Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o tym, w jaki sposób chronić się przed insektami, takimi chociażby jak komary, jak kleszcze. Powiem Wam, jak zrobić olejek kompozycję właśnie na tą okazję. Do zrobienia takiej kompozycji będziesz potrzebować kilka olejków, a są to olejki przede wszystkim olejek z cytroneli, trawa cytrynowa, olejek tymiankowy, fantastyczny, uwielbiam olejek tymiankowy, olejek cedrowy, olejek geranium i miętę pieprzową. Jak już będziesz miała wszystkie te olejki, to do tego musisz zapamiętać, żeby dodać oleju. On troszeczkę rozcieńczy olejki, zwiąże je dobrze, ponieważ olejki połączy, w sensie olejki bardzo dobrze łączą się, jeśli są łączone razem z jakimś tłustym olejem. Może to być oliwa z oliwek, ale w tej kompozycji najlepiej sprawdzi się olej sezamowy z nasion sezamu. Ja podam teraz takie procentowe ilości, żeby wtedy można było łatwo sobie je jakby przeliczyć, czy na krople, czy na mililitry, chociaż olejki, pamiętajcie, używamy na krople. Jeśli macie te takie bardzo skoncentrowane, nierozcieńczone, czyste olejki, czyste wyciągi z roślin, to zawsze stosujemy je na krople. Zwykle wystarczy jedna, dwie krople, żeby uzyskać taki efekt pożądany. Więc po kolei. 80% naszej kompozycji stanowi olej sezamowy. Wlewamy do buteleczki. Powinno to wystarczyć mniej więcej na między 5 a 10 ml, więc jak weźmiecie sobie taką buteleczkę tak zwaną rolon 10 ml, powinno Wam się to wszystko właśnie tam fajnie zmieścić. Do tego dodajemy olejki. Najwięcej dodajemy olejku z trawy cytrynowej i cytroneli. To są takie olejki, które najefektywniej działają właśnie odstraszając insekty. I tutaj dajemy każdego z tych olejków po 6%, czyli 6% cytroneli i 6% trawy cytrynowej. Kolejnym olejkiem jest tymianek. Jego dajemy aż 4%. Olejku cedrowego dajemy 3%, geranium 1% i olejku miętowego 1%. Więc jeśli te procenty zamienicie sobie na krople, to uzyskacie po prostu 6 kropli, 5 kropli, 4, w zależności od tego, jaki tam olejek, tak, wymieniłam.
Taką kompozycją możecie smarować śmiało całe ciało. Oczywiście nie smarujcie twarzy, bo to są dość mocne olejki, między innymi tymianek. On jest takim troszeczkę nawet olejkiem z tych tak zwanych gorących, żeby nie podrażnić skóry. Ale jak najbardziej możecie posmarować ciało taką kompozycją. A najbardziej odsłonięte właśnie te elementy, gdzie komary mogą nas po prostu dopaść bardzo łatwo. Często pytacie, czy taki olejek, taka kompozycja może być stosowana u dzieci. Ja polecam u dzieci powyżej 3. roku życia taką kompozycję. Oczywiście używana w rozsądnych ilościach, nie przesadzajmy. Nawet niektórzy mogą pokusić się posmarować już, ale też małą ilością takiego olejku dzieci dwuletnie. Poniżej raczej nie polecałabym. W takich przypadkach można, jeżeli dziecko jeździ na przykład w wózeczku, można włożyć jakiś wacik, na waciku taką kompozycję i albo wysmarować pewne elementy wózka, żeby na przykład takie komary, kleszcze, różne te wszystkie latające nie zbliżały się nawet do naszego dziecka. Można też smarować na przykład elementy łóżeczka dziecka, tak, żeby po prostu też dać jakiś aromat, ale nie przesadzając oczywiście w pobliżu u małych dzieci. Tak samo jeśli używamy takiej kompozycji do dyfuzora, a jest to też dobry sposób używania w pomieszczeniach naszych domów olejków odstraszających komary i różnego rodzaju muchy, kleszcze, to musimy pamiętać, żeby jeśli mamy w domu małe dzieci, nie przesadzać z ilością. Olejek możemy stosować też u zwierząt, też z umiarem. Jeśli mamy kotka albo pieska, to możemy posmarować na przykład na obroże 2-3 krople takiej kompozycji. Wtedy olejki wydzielą taki aromat, który powinien odstraszać właśnie nadmiar tych wszystkich insektów. No, trzeba przede wszystkim tutaj, jeśli chodzi o środki ostrożności, pamiętać, żeby nie przesadzać z olejkami. Z olejkami więcej nie znaczy lepiej, absolutnie, a czasami mniejsze ilości są bardziej skuteczne, a większe mogą nas wręcz podrażniać. Trzeba pamiętać o tym, żeby nie dawać dzieciom do samodzielnej aplikacji. Dzieci nie wiedzą, że jest to substancja, z którą trzeba po prostu uważać, jak z każdym ziołem czy wyciągiem ziołowym.
I to jest taka kompozycja, którą bardzo łatwo przygotujesz sobie w domu, skomponując oczywiście pod też, możesz troszeczkę modyfikować te dawki, to są tylko takie przykładowe, jeśli któregoś olejku zapachu nie tolerujesz albo chcesz troszeczkę coś zmienić, to jak najbardziej możesz to urozmaicić. Więc tutaj jakby nasza kreatywność będzie też mogła zadziałać. Więc taką kompozycję zrobisz sobie w domu, a jeśli masz jakieś pytania odnośnie olejków, to pisz śmiało. Jeśli masz jakieś swoje sprawdzone sposoby albo przepisy, to chętnie o nich poczytam. Pisz tutaj w komentarzach. Będę naprawdę zadowolona, że macie takie różne sposoby. Pozdrawiam i miłego dnia.